W dzisiejszym odcinku zobaczycie: cyfrowa opiekunka kontra gigant A I. Kto przejmie domową opiekę zdrowotną? Nowa era programowania. .NET dziesięć wkracza w świat sztucznej inteligencji. E-maile, które piszą się same. Outlook wchodzi w epokę sztucznej inteligencji. Wydawcy kontra sztuczna inteligencja. Internet właśnie zmienia zasady gry. czterdzieści miliardów dolarów. Sztuczna inteligencja i Teksas. Google buduje cyfrowe serce Ameryki. Cyfrowa opiekunka kontra gigant A I. Kto przejmie domową opiekę zdrowotną? Wyobraź sobie świat, w którym w twoim salonie pojawia się nie humanoidalny robot z futurystycznych filmów, lecz spokojna, empatyczna twarz wyświetlana na ekranie twarz, która mówi, przypomina o lekach, wykrywa zmiany w twoim zachowaniu, a w razie potrzeby błyskawicznie łączy cię z lekarzem. To nie science fiction, to Addison, wirtualna opiekunka stworzona przez firmę Electronic Caregiver. Jej zadanie jest proste: stać się stałym, codziennym wsparciem dla osób starszych i przewlekle chorych. Listen Addison obserwuje podstawowe parametry zdrowotne, przypomina o przyjmowaniu lekarstw, rozpoznaje ryzykowne zachowania, a wszystko to w formie przyjaznego towarzysza, który nie ocenia i nigdy nie traci cierpliwości. To trochę jak nowoczesna domowa pielęgniarka, tyle że działająca całodobowo i gotowa do rozmowy o każdej porze. I właśnie w tym miejscu robi się naprawdę ciekawie, bo gdy Addison przebija się na rynek opieki domowej, w branży krążą informacje, że OpenAI przygotowuje własną linię urządzeń dla zdrowia konsumenckiego. Urządzeń, które mogłyby działać jak połączenie inteligentnego asystenta, monitora zdrowia i centrum zarządzania wszystkim, co dzieje się z Twoim organizmem. Można więc powiedzieć, że zaczyna się prawdziwy wyścig o to, kto zostanie cyfrowym domowym opiekunem przyszłości. Z jednej strony stosunkowo mniejsza firma, która skupiła się wyłącznie na zdrowiu i opiece. Z drugiej gigant, który potrafi zmienić każdą branżę, do której tylko wejście. Eksperci twierdzą, że to nie jest zwykły trend technologiczny. To początek nowej ery. Ery, w której opieka zdrowotna przestaje być czymś, po co wychodzi się do gabinetu lekarskiego. Przyszłe pokolenia mogą mieć opiekę w domu, dostępną cały czas, monitorującą ciało i reagującą, zanim pojawią się poważne objawy. Addison pokazuje, że wirtualny opiekun nie musi być zimnym algorytmem. Może być kimś, kto buduje relacje. OpenAI może z kolei sprawić, że takie systemy staną się standardem w miliardach domów na całym świecie. Kochani, dziś chcemy poprosić Was o coś wyjątkowego. Nie dla nas, dla Anety, kobiety o wielkim sercu, która przez całe życie pomagała innym, a teraz sama potrzebuje pomocy.
Po ciężkim zawale i miesiącach śpiączki Aneta rozpoczęła intensywną rehabilitację w klinice w Ujeździe. Dzięki odpowiedniej opiece oraz wsparciu rodziny i dobrych ludzi z dnia na dzień robi coraz większe postępy. Lekarze wierzą, że ma szansę odzyskać kontakt ze światem, ale koszt leczenia to ponad trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. Dlatego prosimy Was z całego serca, pomóżcie Anecie kontynuować tę walkę. Każda wpłata i każde udostępnienie to dla niej nadzieja na powrót do życia. Link do zbiórki znajdziecie w opisie filmu. Dziękujemy, że jesteście z nami. Nowa era programowania. .NET dziesięć wkracza w świat sztucznej inteligencji. Świat programowania właśnie wszedł w zupełnie nowy etap. Microsoft oficjalnie wypuścił platformę .NET w wersji dziesiątej i, jak mówią sami twórcy, to nie jest po prostu kolejna aktualizacja. To jest fundament pod zupełnie nowy sposób tworzenia aplikacji. Taki, w którym sztuczna inteligencja nie jest dodatkiem, ale rdzeniem całego ekosystemu. .NET dziesięć zostało zbudowane z myślą o czasach, w których modele sztucznej inteligencji działają nie tylko w chmurze, ale i bezpośrednio na naszych urządzeniach. Możemy więc spodziewać się dużo lepszej wydajności, bardziej inteligentnego zarządzania pamięcią, a przede wszystkim pełnej gotowości pod tak zwaną inferencję, czyli wykonywanie zadań przez modele już po ich wytrenowaniu. W praktyce oznacza to ogromną zmianę dla programistów. Jeszcze niedawno tworzenie aplikacji z elementami sztucznej inteligencji było czymś trudnym, wymagającym specjalnych bibliotek, zewnętrznych usług i wielu kompromisów. Teraz .NET dziesięć pozwala budować tak zwane aplikacje natywnie sztucznie inteligentne, w których elementy analizy danych, generowania treści czy rozpoznawania wzorców są po prostu częścią standardowego procesu tworzenia oprogramowania. Platforma została też mocno przyspieszona. Pojawiło się wsparcie dla nowoczesnych architektur procesorów, takich jak najnowsze układy ARM oraz zaawansowane instrukcje obliczeniowe X osiemdziesiąt sześć. Dla zwykłego użytkownika może to brzmieć jak techniczny żargon, ale dla twórców oprogramowania oznacza to jedno: aplikacje będą działać szybciej, płynniej i zużyją mniej energii, co jest kluczowe w czasach, gdy sztuczna inteligencja pożera gigantyczne moce obliczeniowe. Eksperci zwracają uwagę, że .NET w tej wersji to nie tylko narzędzie, ale wręcz manifest manifest ogłaszający: sztuczna inteligencja nie będzie dodatkiem. Sztuczna inteligencja stanie się domyślnym elementem każdego oprogramowania. A to oznacza, że w najbliższych latach zobaczymy ogromny skok jakościowy w aplikacjach, z których korzystamy na co dzień. Od programów biurowych przez gry aż po systemy finansowe i medyczne, wszędzie tam A I zacznie działać w tle, aby wszystko działało szybciej, mądrzej i bardziej intuicyjnie.
E-maile, które piszą się same. Outlook wchodzi w epokę sztucznej inteligencji. Wyobraź sobie poranek w korporacji, który wygląda zupełnie inaczej niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Otwierasz komputer, wchodzisz do skrzynki odbiorczej, a tam nie widzisz już przytłaczającego stosu wiadomości, które czekają na odpowiedź. Zamiast tego Outlook podsuwa ci gotowe podsumowania, inteligentne propozycje reakcji i priorytety, które faktycznie mają sens. To nie wizja przyszłości, tylko efekt nowej integracji Accenture z Outlookiem, która zmienia zwykłą pocztę e-mail w prawdziwe centrum sztucznej inteligencji. Nowy system analizuje długie wątki, potrafi streścić kilkadziesiąt wiadomości w kilku zrozumiałych zdaniach i wskazać, co jest naprawdę ważne, a co można bezpiecznie odłożyć na później. I choć brzmi to jak magia, to w praktyce jest to połączenie nowoczesnych modeli językowych z biznesowym doświadczeniem Accenture, czyli firmą, która doskonale wie, jak wygląda codzienna praca w wielkich organizacjach. Najciekawsze jest jednak to, że ten system zaczyna rozumieć nie tylko treść, ale także kontekst. Jeśli w jednym z działów narasta konflikt, jeśli klient czeka zbyt długo na odpowiedź, albo jeśli pojawia się zadanie, które umyka wśród dziesiątek wiadomości, sztuczna inteligencja potrafi to wyłapać i delikatnie podsunąć użytkownikowi. Nie jest to tylko automatyczne podpowiadanie gotowych fraz. To analiza komunikacji całego zespołu, która ma sprawić, że firma działa płynniej i bez zbędnych spięć. Sztuczna inteligencja proponuje też gotowe odpowiedzi, ale nie są to sztywne, korporacyjne formułki. To wiadomości tworzone na podstawie twojego stylu, tak aby brzmiały naturalnie, jakby wyszedł od ciebie każdy akapit. To ogromna oszczędność czasu, szczególnie dla osób, które dziennie piszą dziesiątki maili, prowadzą całe dyskusje i jednocześnie próbują ogarnąć kalendarz, zadania i spotkania. Wydawcy kontra sztuczna inteligencja. Internet właśnie zmienia zasady gry. Przez długie lata internet działał w prosty sposób. Ktoś tworzył artykuł, użytkownik klikał w link, a wydawca zarabiał na reklamach. I nagle, niemal niezauważalnie, wszystko zaczęło się zmieniać. Dzisiaj coraz więcej osób nie wchodzi już na strony informacyjne. Zamiast tego zadają pytanie sztucznej inteligencji i dostają gotową odpowiedź w kilka sekund. I właśnie ten niepozorny nawyk wywołał coś, co wielu ekspertów opisuje jako największe tąpnięcie w branży medialnej od czasu pojawienia się internetu. Według firmy Teads, która zajmuje się reklamą wideo, wydawcy na całym świecie zauważają wyraźny spadek ruchu. Nie o kilka promili, nie o symboliczne procenty, ale o wartości liczone nawet w kilkunastu procentach. A w świecie online to przepaść, zwłaszcza gdy przychody zależą od tego, ile osób kliknie w artykuł. Co ważne, to nie jest chwilowa moda. To efekt głębokiej zmiany w sposobie, w jaki ludzie zdobywają informacje. Zamiast przeglądać dziesiątki stron, czytać wielkie teksty i skakać między różnymi portalami, użytkownicy wolą skróconą odpowiedź dostarczoną przez sztuczną inteligencję. I choć dla odbiorcy to ogromna wygoda, dla wydawców oznacza to jedno Klasyczny model finansowania właśnie zaczyna się rozpadać. Eksperci porównują tę sytuację do rewolucji, która kiedyś spotkała branżę muzyczną i filmową. Najpierw ludzie przestali kupować płyty, potem przestali kupować filmy, teraz przestają klikać w artykuły. Sztuczna inteligencja stała się nową warstwą pośrednią. Zatrzymuje użytkownika na swoim poziomie i nie odsyła go dalej. Wielu wydawców alarmuje, że jeśli ten trend się utrzyma, to część portali informacyjnych może mieć poważne problemy z utrzymaniem się na rynku. Twórcy treści, którzy przez lata budowali swoje marki, mogą zobaczyć, jak ich odbiorcy po prostu znikają, bo zatrzymała ich jedna, krótka odpowiedź wygenerowana przez model językowy. Jedno jest pewne. To nie jest mała zmiana, ale początek nowej epoki. Epoki, w której to nie kliknięcia decydują o wartości informacji, lecz to, czy potrafi ona przebić się przez filtr sztucznej inteligencji i dotrzeć do odbiorcy, a branża medialna, która przez dwie dekady budowała swoją potęgę na ruchu internetowym, właśnie musi wymyślić się na nowo. czterdzieści miliardów dolarów, sztuczna inteligencja i Teksas. Google buduje cyfrowe serce Ameryki. Teksas zaczyna przypominać nową Dolinę Krzemową, tylko w wydaniu znacznie potężniejszym, bardziej energetycznym i lepiej przygotowanym na erę sztucznej inteligencji. Google ogłosił właśnie ogromny plan inwestycyjny, w którym przeznaczy czterdzieści miliardów dolarów na budowę trzech gigantycznych centrów danych w tym stanie. To jeden z największych projektów infrastrukturalnych w historii całej firmy. I jednocześnie sygnał, że nadchodzi epoka, w której to nie aplikacje, ale infrastruktura pod A I będzie największą bronią w technologicznym wyścigu. Nowe centra danych mają stanąć w zachodnim Teksasie, na terenach, które oferują ogromną ilość przestrzeni, dostęp do energii i przyjazne środowisko regulacyjne. Google planuje, że kompleksy będą gotowe w drugiej połowie obecnej dekady i będą fundamentem pod coraz większe modele generatywne, usługi chmurowe oraz rozwijające się narzędzia oparte na sztucznej inteligencji. Firma podkreśla, że inwestycja przyniesie korzyści także lokalnym społecznościom. Powstaną nowe miejsca pracy, ruszą szkolenia dla przyszłych techników, a w regionie pojawią się projekty związane z efektywnością energetyczną i edukacją technologiczną. To nie jest tylko projekt technologiczny, to przebudowa wielu aspektów lokalnej gospodarki. Google wie, że przyszłość należy do tych, którzy zbudują fundamenty pod rozwój sztucznej inteligencji, a fundamenty te nie znajdują się w laboratoriach badawczych, ale w ogromnych halach, setkach tysięcy serwerów i sieciach energetycznych, które łykają więcej prądu niż całe miasta. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata sztucznej inteligencji i pomóc nam rozwijać ten kanał, zachęcam do subskrypcji i komentowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.